Mini Smoczek T V. Fluttershy, Fluttershy! Tak, Apple Bloom? Pamiętasz, jak Rainbow Dash czytała mi książeczkę na dobranoc dwa dni temu? Mhm, pamiętam bardzo dokładnie. Nie chciałaś w ten czas zasnąć. Ehm, no tak, ale to nie o tym chciałam z tobą porozmawiać. A o czym chciałaś ze mną porozmawiać? O tym, jak bałam się w nocy przeokropnie. Uch, naprawdę bałaś się w nocy? Nie mówiłam ci tego. Rainbow Dash stwierdziła, że będziesz się ze mnie śmiała. Och, ta Rainbow Dash! Dlaczego ona tak mówi? Ja bym się z ciebie nigdy nie śmiała. Jesteś jeszcze malutkim kucykiem. Wiem, właśnie. Och, ale powiedziałam o tym jednak komuś. Komu powiedziałaś? Powiedziałam Twilight Sparkle. I co się stało? Śmiała się z ciebie? Na pewno nie. Ona nigdy by tego nie zrobiła. Nie, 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 nie. Masz rację. Nie śmiała się ze mnie. Obiecała, że coś mi da, żebym nie bała się już w nocy. O, a co takiego ci obiecała? Obiecała mi pluszaka. Wow, ja też chcę pluszaka. Mm, a ty nie jesteś już duża? Mm, no, no tak, no już jestem większa, ale wiesz, ja też bym chciała... A, <laughs> żartuję! Każdy uwielbia pluszaki i jak ktoś chce spać z pluszakiem, to nie jest to nic złego. Pluszaki są wspaniałe. Słuchaj, powiedziała mi również Twilight Sparkle, że ma coś dla ciebie i dla Rainbow Dash. U, naprawdę? Ojejku, musimy zawołać Rainbow Dash. Okej, wołajmy ją. Rainbow Dash, Rainbow Dash! Wow! Prawie się z tobą zderzyłam. Nie prawie, tylko zderzyłaś się ze mną. Ale to było delikatnie. Ach, nic nie jest, prawda? Nie, nie, nic mi nie jest. Dlaczego mnie wołacie? Co się dzieje? O co chodzi? Ja właśnie sobie teraz fruwałam dookoła chmurek. Em, wołamy cię, nie chciałyśmy cię przysz- ci przeszkodzić, ale wołałyśmy cię dlatego, że mamy coś dla ciebie. U, dla mnie? Naprawdę? Och, niesamowite, jak ja się cieszę. Mm, a co dla mnie macie? Jeśli nie jest to nic pluszowego i nie wygląda jak chmurka, to nie będę z tego zadowolona. Ojej, ojej, to jest pluszowe, ale, ale nie wygląda jak chmurka. Hmm, zaryzykować czy nie? Zaryzykować czy nie? Dobra, ryzykuję. Co dla mnie macie? <laughs> Niespodziankę! Niespodziankę, no ale powiedziałyście, że to jest pluszowe, ale nie wygląda jak chmurka. No to co to za niespodzianka, skoro wiecie, jak to wygląda? Nie, my do końca nie wiemy, jak to wygląda. Wiemy tylko, że jest pluszowe. A, o co chodzi? Hmm, obejrzyj się. Uuu, ale wielkie jajka! Wow, są wielgachne, ale nie są pluszowe. <laughs> To nie jajka mają być pluszowe, tylko to, co jest w środku.
A, e, no tak, wiadomo przecież. <laughs> Taki żarcik. Wcale nie żartowałaś, Rainbow Dash. Okej, dobra, cii, nie musisz jej mówić, ona jest jeszcze mała, może się nie zorientuje. A ja tutaj jestem i wszystko słyszałam. <laughs> Żarcik, żarcik. E, ale jak my je otworzymy? One są w jakichś takich kartonach. Hmm, może tak rozpędzę się i w nie tak psiuch, uderzą mocno i wtedy się otworzą. Ha, to jest świetny pomysł, zaczekajcie, zaraz tak zrobię. Nie, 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 nie. Nie? Dlaczego nie? Uch, uch, przepraszam, nie chciałam cię potrącić. Och, to już drugi raz to zrobiłaś. Nie denerwuj się na mnie, Fluttershy. Okej, no dobra. Ach, mówiłam, żebyś zaczekała, ponieważ ja mam jeszcze lepszy pomysł, jak je otworzyć. O, i jaki to pomysł? O, dokładnie, jaki to jest pomysł? <laughs> A taki Twilight Sparkle do dzieła! Hej dziewczyny, troszkę magii. Wow, zobacz Fluttershy! Wow! Te jajka są gigantyczne! <laughs> Zaklepują niebieskie! To jest moje! U, a ja, a ja, a ja chcę... O, nie wiem! A mogę wybrać najpierw ja, skoro ty nie wiesz? Oczywiście, Apple Bloom, możesz wybrać, które byś chciała. Czerwone poproszę, a dla ciebie na pewno będzie pasowało to żółte, bo ty jesteś cała żółciutka. Mm, ty też jesteś żółta, ale ja mam czerwoną grzywę, a ty nie. Och, masz rację! Dziękuję, pomogłaś mi w wyborze. <laughs> Nie ma za co, ja po prostu bardzo chciałam czerwone. A, moje! Okej, to ja lecę do żółtego. O, ja chcę otworzyć pierwsza, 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 pierwsza. Mogę, mogę, mogę? Jasne. Jej! Pozwól, Rainbow Dash, że ci pomogę. Dziewczyny, chodźcie tutaj. O, ale jajka wielgachne, będzie łatwiej, gdy ja się za to tak naprawdę zabiorę, bo wy jesteście malutkie w porównaniu z tymi gigantycznymi jajkami. No zobaczcie, one są ła, straszliwie wielgachne. Jesteś gotowa na to? Widzę, widzę coś tam, widzę coś pluszowego. <laughs> Chyba jesteś na sto procent gotowa. O, wow! Zobaczcie, jaki śliczny misiaczek. Jaki piękny on jest, jaki on jest milutki. A! Tak, jest bardzo fajny w dotyku. Niech no go wyjmę. Coś tu jeszcze jest, nie? Więcej nic nie ma w tym jajku. Ale śliczny misiaczek. Jejciu, różowy, ale zaraz, on ma uszy jak jakiś kotek. U, może to jest taka mieszanina. To jest kotomiś! O, Zobacz, jaki ma fajny nos. Co to za kolor? Hmm, wiesz, hmm, to jest taki ni to pomarańczowy, ni to kremowy, ni to brzoskwiniowy. Nie wiem, co to jest za kolor. Jakiś taki dziwny to jest kolor. A nie możesz się kogoś zapytać? Hm, w gruncie rzeczy mogę, moi drodzy. Pytanie dnia! Co to za kolor? Jak sądzicie? Czy to pomarańczowe, brzoskwiniowe, łososiowe? Nie wiem. <laughs> Napiszcie mi w komentarzu, jak sądzicie, jak to według was wygląda. Cóż, cóż to za kolor tego, tego noska jest? Ale śliczny misio z tyłu. Zobaczcie, mam taki fajny, długaśny ogonek. To nie może być miś, prawda? Nie może być miś, bo misie takich ogonków długich nie mają. Ale kotki mają takie ogonki. Kotki mają nawet jeszcze dłuższe ogonki. To jest... Nie wiem, może to jest malutki kotek i dopiero taki mały ogonek ma. Bardzo możliwe, ale wiesz co jest fajne? Że jest ma, strasznie duży, strasznie pluszowy i będę mogła z nim spać. A! Albo raczej na nim spać. Uhuhu. <laughs> Masz rację, on jest taki wielgachny, że nawet mogłabyś ty na nim zasnąć. Uuu, śliczne łapeczki dwie, przednie łapeczki dwie tylne. Tylnie i tutaj coś jeszcze czarne oczka ma. Pyszczek słodziutki, no świetny jest. Słuchaj, ja go położę tam z tyłu na tym jajku i zobaczymy, jakie inne pluszaki udało nam się e, dzisiaj odkryć. Co ty na to? O, ja na to pewnie, że tak, a mogę sobie z nim siedzieć? Oczywiście on jest twój, dostałaś go od Twilight Sparkle, więc proszę ciebie bardzo. O, tutaj posadzimy go sobie, a ty na niego hopsa i się przytulaj. Jej! Em, teraz, moje drogie, powiedzcie mi, które jajko otworzymy sobie? Hmm? Czy będzie to jajko żółte od Fluttershy? Tak, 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 tak! Czy może będzie to czerwone jajko od Apple Bloom? Tak, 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 tak! Hmm. Ciężka decyzja. Hmm, hmm, hmm. Fluttershy, co myślisz? Czy powinnyśmy otworzyć żółte czy czerwone? Ojejku, ja na początku chciałam, żeby otworzyć moje, ale teraz jak tak mnie zapytałaś, to się zastanawiam. Wiesz, ja jestem starsza od Apple Bloom, hmm, teoretycznie mądrzejsza, ale też nie potrafię się doczekać, żeby zobaczyć moją maskotkę. Ale ona jest mniejsza, więc chyba zasługuje na to, żeby otworzyć jej na początku. Apple Bloom, teraz ty mi powiedz, co sądzisz? Czy powinnaś ty swoje jajko otworzyć jako pierwsza, czy może jednak e, zdecydujemy się, żeby otworzyć jajko żółte? Ojej, ojej, ja się bardzo nie mogę doczekać, żeby otworzyć to jajko. Bardzo, bardzo proszę, proszę, moje, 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 moje. Ja wiem, że chcesz twoje, ale ja naprawdę już nie mogę wytrzymać. Rainbow Dash była pierwsza, ja chciałam być pierwsza. Ale zgodziłyśmy się, żeby ona otworzyła jako pierwsza. Okej, dobra, podjęłam decyzję. Jaka to jest decyzja, Fluttershy? Apple Bloom, możesz otworzyć swoje jajko teraz. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Mua!
<laughs> Jesteś kochana. Okej, no to otwieramy jajko czerwone. Wielkie. Wow! Kamera do góry i otwieramy je. Chodźcia! Wow! Zobaczcie na to! Ojejkusiu, to jest piesek! <laughs> Ale śliczny jest i ma taką łatkę na oczku. Podoba mi się bardzo! I ma taki kolor jak ja, ależ on jest śliczny. Och, będę mogła sobie spać na jego nosku. Jest przekochany. Zobacz na te ucho, mogę się tutaj schować. <laughs> Możesz się schować i przykryć jak jakimś kocykiem. Dokładnie. O, chce mi się już spać. O, zaraz zasnę. O, jeszcze nie teraz, chodź tutaj, chodź tutaj, chodź. <laughs> Na dół uciekaj. Chcę wszystkim pokazać, jak wygląda ten pieseczek. Takie ma uszka długaśne. To są jego łapki. Jedna, druga, trzecia i czwarta. O, ale ma łatkę na pupce i ogonek brązowy. Jejku, jest kochany! <laughs> Jest kochany, rzeczywiście. I ten ogon ma inny kolor i ty też masz ogon innego koloru. O, on po prostu wygląda jak ja, tylko jak pies! No tak, tylko zamiast czerwonego um, koloru tutaj ma kolor brązowy. Słodki jest niesamowicie, uśmiecha się do nas, nosek jest brązowy. Jakby go nazwać? To bardzo proste! No to jak? No jak to? Ma łatki? To musi być łatek! <laughs> Jaki on jest kochany! Będziesz moim przyjacielem! Będę z tobą spała i nie będę się już bała! <laughs> Przesłodki jest. Słuchaj, to so, sobie tam siądź z nim. A, zrobimy tak. Ja tutaj przesunę to jajo. Siądziesz sobie ze swoim łatkiem z tyłu. O, proszę bardzo, możesz się do niego poprzytulać. A teraz otworzymy, wow, ostatnie jajko. O, moje, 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 moje. Tak jest, Fluttershy, twoje, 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 twoje. Chcesz, żeby zrobić ruch chadzia karate? Nie, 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 nie. To by było zbyt brutalne, ale tak otworzyłam czerwone i wam się podobało. No tak, ale to jest moje. Ja wierzę, że wszyscy powinni być przyjacielsko nastawieni, żadnego karate. Nie, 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 nie. Okej, no dobra, no to może głaskaniem. O, głaszczemy to jajko, głaszczemy, głaszczemy, głaszczemy i e, głaszcząc je otworzymy. I co to za stworek? Nie mogę patrzeć, nie mogę! Albo chcę, chcę patrzeć jednak. A, małpeczka! O, jaka śliczna ona jest! Widzę, że ci się podoba. Pozwól, że ją wyciągnę. O, tada! Tak wygląda zwierzątko, pluszaczek od Fluttershy. Śliczna jest! Zobacz tylko na nią, ma takie poczciwe oczka. No ma bardzo poczciwe oczka i jej oczka są owalne. Piesek miał okrągłe, kotek też miał okrągłe, więc twoja małpka różni się oczkami ym, od pozostałych. Uszka fajne, takie okrągłe. Łapeczki, cześć, piąteczka. Piąteczka, pik!
Kopytko! <laughs> Kopytko też tak można. Z tyłu ogonek jest i ogonek. Ale słodka, bardzo mi się podoba. I zobacz, jak ją tak głaszczę, to ona chyba mruczy. Nie słyszę żadnego mruczenia. Okej, to może moja wyobraźnia mruczy. Aha, ale fajna jest. <laughs> Mi też się bardzo, bardzo podoba. O, jakie łapki ma tutaj. <laughs> Bardzo fajny kształt. Kogoś wywróciłam. Uuu, przepraszam cię. Rainbow Dash. Nic mi nie jest. No to bardzo dobrze, że nic ci nie jest. O, jakieś tutaj kosmyki. Śliczna, bardzo, bardzo fajna. Mogę się teraz do niej poprzytulać? Oczywiście, że możesz się teraz do niej poprzytulać. Dzięki! O, śpimy. Psz, nie, nie śpi jeszcze, nie śpi jeszcze. Co ja tutaj tak sama będę, jak już zaśniesz? Hmm, no chyba, chyba tak. No bo co? Mamy pluszaki, ja mam swojego, Apple Bloom ma swojego, Rainbow Dash ma swojego, więc ja już nie wiem, co mówią, ja chcę spać. Okej, no dobra, nie będę taka, moi drodzy. Pozwolimy <laughs> wszystkim kucykom zasnąć sobie. O, tada, jedna śpi, proszę. Zobaczmy dalej. Uuu, <laughs> nie spadaj. Jedna śpi na małpce, druga na piesku. O, dajmy je tutaj wszystkie bliżej, żeby było widać, jakie dzisiaj stworki udało nam się znaleźć, jakie śliczne zwierzątka. Proszę. A, wszystkie mi spadają. <laughs> I jeszcze jeden. No nie no, co ty robisz, Fluttershy? Spadasz cały czas. O, w ten sposób. Proszę, proszę, wszystko pięknie już teraz widać. Dziewczyny siadają na swoich zwierzątkach, przytulają się do nich i idą spać. A ja się z wami żegnam, moi drodzy. Odwiedzajcie nas często po kolejne filmiki i pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał i zostawić nam kciuk w górę tam na dole. Proszę bardzo naciskać. Do zobaczyska. Dobranoc. Dobranoc, pa. Pa. <laughs>